Cześć pozytywni kucharze, witam Was serdecznie w Pozytywnej Kuchni. Zapraszam Was dzisiaj do upieczenia kolejnego sernika, tym razem takiego bardzo klasycznego przepisu, czyli przepisu wykorzystania na sernik wiedeński. To jest sernik, który klasycznie piecze się z dodatkiem skórki z pomarańczy i rodzynek, bez spodu, chociaż są też takie wersje, że można ten spód sobie, jeśli lubicie, wcześniej przygotować z kruchego ciasta i zapiec, a dopiero potem przygotować masę sernikową. I to jest sernik, który jest przygotowywany na bazie piany z białek, więc po upieczeniu jest taki bardziej gąbczasty, on potem troszeczkę, kiedy się go wystudzi, osiądzie, ale w przeciwieństwie do sernika kremowego on jest taki bardziej sypki, kruchy, troszeczkę bardziej twardy, więc jeśli jesteście miłośnikami właśnie takiego sernika bardziej klasycznego, to ta receptura jest dla Was. Dodatkowo można, ale to już jest opcjonalne, udekorować go delikatnie polewą z czekolady. To też jest troszeczkę już odejście od klasyki. Ja też nie mogłam sobie odmówić dodania pierwszych w tym sezonie, chociaż takich powiedzmy nie do końca prawdziwych truskawek. Gorąco Wam polecam, życzę powodzenia w wypiekach, dajcie mi znać, jak Wam się udał i czy smakował. I zapraszam też na pozytywna kuchnia kropka p l po więcej przepisów na serniki i nie tylko.
Przygotowanie sernika wiedeńskiego zaczynam od zmielenia dwukrotnie twarogu. To musi być taki tłusty, grudkowaty twaróg, nie twaróg z wiaderka. Skórkę sparzyłam, odkroiłam białą część, a pomarańczową pokroiłam w bardzo drobną kosteczkę. Masło wyjęte jedną godzinę wcześniej ucieram na puszysty krem, następnie dodaję po jednym żółtku i za każdym razem całe żółtko z masłem rozmiksowuję na gładko. Na sam koniec dosypuję cukier puder i znów ucieram wszystko na gładką masę. Przy pieczeniu serników to bardzo ważne, żeby wszystkie składniki na sernik były wyjęte z lodówki na godzinę przed ich przygotowywaniem. Teraz masę dodaję do twarogu zmielonego dwukrotnie i całość na niewielkich obrotach miksera rozmiksowuję na gładki krem. Miskę z kremem odstawiam, a teraz na sztywno trzeba ubić białka i następnie dodać do masy serowej. Białka można, ale nie trzeba ubijać ze szczyptą soli. Piana z białek ubita na sztywno zapewni sernikowi taką delikatność i puszystość. Trzeba dodać ją do masy serowej i bardzo delikatnie wymieszać, już nie mikserem, tylko łyżką albo łopatką, z dodatkiem skórki z pomarańczy, opcjonalnie ekstraktu waniliowego oraz kaszy manny albo mąki ziemniaczanej. W serniku wiedeńskim nie może też oczywiście zabraknąć rodzynek, opłukane w zimnej wodzie, odciśnięte, mogą być pokrojone na nieco drobniejsze kawałki.
Tak przygotowaną masę trzeba od razu przełożyć do foremki. Do foremki wyłożonej papierem do pieczenia albo takiej wysmarowanej masłem i wysypanej mąką lub bułką tartą. Ciasto wstawiam do piekarnika nagrzanego do stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza. Piekę przez trzydzieści minut, następnie zmniejszam temperaturę do stu sześćdziesięciu i trzymam w piekarniku jeszcze przez pół godziny, a po upieczeniu studzę w piekarniku przy otwartych drzwiczkach, a na koniec chłodzę przez około trzy godziny w lodówce. Sernik można opcjonalnie udekorować polewą albo posypać cukrem pudrem. Życzę smacznego i powodzenia.